Cześć, siema, z tej strony Dirty Snail. Dzisiaj mam coś w sklepie. Ofertę. Jak mówiłem, nie zagłosował nikt, ale kupię to. Ofertę. A jaką tu mamy ofertę? Proszę. Kruk i przebranie mecha kruk. Zawsze chciałam mieć kruka, ale zaskoczę kolegę, że kupię gemę za to i za to. Wiem, że mi nie starczy, ale dokupię to. Więc ja już kupuję i zaraz się widzimy. Okej, więc gemy doładowane. Wiem, mało osób ogląda ten kanał jeszcze. Ale chcę coś zrobić dla pobudzenia i kupuję tą ofertę. Jest w końcu kruk. Ta muzyka. Ty, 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 ty. Jak koledzy to zobaczą, będzie świetnie. No i skin. Zawsze to chciałem zrobić. Mecha kruk. Więc jak widzicie, kupiłem. No, co teraz? Testować będę go już na innym odcinku. O, nagram oddzielny, gdzie gram krukiem. Dzisiejszy odcinek był tylko skupienia kruka, więc to tylko tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam i pa.